Dobry wieczór, Polsko. Znajdujemy się przed budynkiem polskiego Sejmu. I właśnie polski Sejm to miejsce, przed którym powinna powiewać tylko i wyłącznie dumna flaga biało-czerwona. Rozumiemy oczywiście protokół dyplomatyczny, rozumiemy wizyty międzynarodowe, natomiast wizyta międzynarodowa przedstawicieli Niemiec już dawno temu się skończyła, a służby marszałka Hołowni nie zadbały o to, aby flagę Niemiec z powrotem wnieść do środka. Dlatego wyręczymy pana marszałka Hołownię i symbolicznie tę flagę wniesiemy tam, gdzie jej miejsce. Dlatego, że powtórzę to, przed budynkiem polskiego Sejmu powinna powiewać tylko i wyłącznie dumna biało-czerwona flaga. Myślę, że tak zdecydowanie lepiej. Naszymi barwami są bia- barwy biało-czerwone i tak powinno być już zawsze.